Sporawa porcja. Dobra, są czu.
Nie.
Siema ludzie, dziś jestem pod Stadionem Narodowym. Znowu otwierany jest sezon na food trucki i na Instagramie wybieraliście mi, z których food trucków będę jeść. Więc dzięki wszystkim. Oczywiście, jeśli ktoś nie obserwuje jeszcze mojego Instagrama, to niech tam wbija e, Trick to Kill. A więc e, najpierw się was spytałem, czy chcecie kuchnię amerykańską, czy azjatycką. Uwaga, ludzie, musicie mi pomóc wybrać, co mam jeść. Jest kuchnia amerykańska, czy chińska jakaś Uncle Bao, czy American Food. Wybraliście amerykańską, więc idę po amerykańskiego burgera. Czekam na burgerka, a w tym czasie kolejne pytanie to było, czy kuchnia wege, czy francuska bez glutenu. Dobra, teraz pytanie. Kuchnia wegańska, czy francuska bez glutenu? I dzięki Bogu uff, nie wybraliście wege.
Danie numer dwa, które jest wcześniej niż danie numer jeden.
Dobra, tu mamy jakiegoś naleśnika z szynką bez glutenu. Muszę to szybko zjeść, bo już się zimne robi. A tego burgera nie wiem, kiedy dostaniemy.
No już czekamy za czterdzieści pięć minut co najmniej, więc powinien być super dobry.
O.
A jak naleśniczek?
Dobry. Jak pizza. No, grubo napakowali.
Dobra, zjedzone.
W końcu się doczekaliśmy. No, no nieźle. Jak na czterdzieści minut czekałem, to tak kiepsko. Kiepsko. Ale się leje z tego. To mam tyle sosu. Kapnie ci na białe buty.
Jezu, zawału dostałam prawie.
Teraz um, spytałem się was, e, czy mam jeść frytki albo owoce. A teraz owoce w czekoladzie, czy frytki belgijskie? Słono czy na słodko? Wybraliście frytki, to idziemy po fryty, ale to jeszcze jest fajna rzecz, taka, że można sobie rowerem zrobić te smoothie. Zobacz.
To wskakuj na rower.
Dobra, okej, idę.
W ogóle to strasznie to pizgiercie od razu wystyga, więc trzeba się śpieszyć. Wow, ej, ej, to dla mnie.
Jak lody, co?
Spora porcja. Taki glut. Dobra, <clears throat> całkiem zapychające te fryty. Ja mam to wyciągnąć w ogóle. Jak przechyla, to ten sos mi na ryj poleci. Więc to jest <clears throat> patowa sytuacja. Nie, muszę, muszę coś zostawić. To teraz wybieramy albo hot dog, patrzcie jakie pyszne hot dogi, albo pierożki. Chińskie pierożki, czyli znowu mamy Azja kontra Ameryka. Fryty już kończę, a teraz zamawiam hot doga. Mmm. Nieźle. Wygląda jak to, co mam w majtkach. Taki mały. Niezły. Trochę zimny tylko. Pewnie się zapcham tą bułą. Są dwie parówy. Mmm.
Tyle wygrać.
Pewnie myślicie, że mm, jem jak świnia, ale wszyscy tu tak jedzą, bo nie ma gdzie usiąść. Trzeba sobie radzić jakoś.
Nawet jak siedzisz, to tak jesz.
W tej dżungli. Musztarda mi chyba zamarzła na ręku. Idziemy dalej. Idziemy walczyć dalej. No, słuchajcie, trochę was posrałem z tym hot dogiem, był za duży. Teraz czas na deser. Tu mamy kołacze, a tam są churrosy. Więc wybór należy do was. No okej, to po deserze teraz zobaczcie Tex-Mex albo kurczaki. To jest jakieś kurczaki, chickeny, wingsy albo nuggets.
Że znowu jest w kolejce, bo tak długo to trwa, a zaraz w ogóle zamykają, więc trzeba się śpieszyć. Poza tym wiem, że wybraliście kurczaka, a nie Tex-Mex, ale miałem jednak ochotę na, na quesadillę.
Ale masz to gdzieś i wziąłeś to, co chciałeś.
Miałem ochotę na... Tak, no. Sorry. Jest coraz zimniej, są coraz większe kolejki. Ginie. A ja nadal nie jestem jeszcze najedzony w ogóle. Naszy mamy. Dobra, są churrosy.
Nie.
Mm. Pewnie jutro zachoruję, ale poświęcam się. Dla lajków. Pamiętajcie, żeby wbić lajki.
A ja w imię czego się poświęcam?
Ale dużo sera jest, naprawdę. Nawalone sera i widać to. Fajny, ciepły jest. Z białą czekoladą. Przecież wygląda, jakby ktoś to, nie powiem co, spuścił na to.
No, koniec? Czy ciśniesz dalej? Będziesz coś jeszcze jadł?
Zobaczymy, czy czasu starczy. <clears throat> Przecież jeszcze mógłbym zjeść dwa razy tyle, co w ogóle tu zjadłem. Ale już zaraz zamykają wszystko. I będę głodny. I zostawcie mi łapkę dlatego. Dobra, to teraz chyba już ostatnia rzecz, bo teraz zamykają. Nie to, że się najadłem. Szaszłyk albo burger jakiś. Burger, szaszłyk, szaszłyk. Dobra. <clears throat> To jest ostatni burgerek dzisiaj. Ostatni posiłek. To mi wybraliście. Zobaczymy, czy jest lepszy niż ten, co na początku. No, to jest dobry. Troszkę lepszy niż ten na początku.
Dobra, <clears throat> zaliczone, burger zjedzony. W takim razie spadamy. Pamiętajcie o wbiciu pięciu tysięcy łapek w górę, o wchodzeniu na Instagrama. Mam coś tu? Dobra, pamiętajcie, żeby nam lajkować na Instagramie foty i komentować, żeby wygrać iPhone'a X.
No już nie.
Znaczy sześć iPhone'ów X. Już zgubiłem rachubę i ich oddaję. A w następnym odcinku zjem food trucka.
Albo narodowe.
Wszystkie, wszystkie food trucki. Nie, już był kiedyś narodowy.
No.
Teraz może food truck też chyba był.
<laughs> To co zjesz?
Więc nie wiem.
No co zjesz?
Krzesło zjem. Nara. Słuchajcie, musimy spadać, ale jeszcze bym coś zjadł, więc ostatnia ankieta była K F C czy McDonald's. Więc lecimy teraz tam. Gdzieś. Teraz? Już?
Tak, teraz.
Teraz?
Już, już.
Dobra.
No, dawaj, jedziesz.
Hej, dobra.
No, no.
Hej, e, dobra, to musicie wybrać jeszcze szybko, bo już stąd idziemy, ale jestem głodny. Czy McDonald's, czy K F C? Wiem, że w ostatniej ankiecie wybraliście K F C, ale było zamknięte i muszę lecieć do Maka. Są po prostu kiepskie warunki na kręcenie, ale mimo tego tak się staram.
Nie narzekaj.
Tak się staram. A ja najbardziej narzekam, aha. No i może się najem w końcu kiedyś. Już nie, nie tylko siedzenia, co na food truckach. No i trochę się <clears throat> odetkałem kolką. Oczywiście kola zero.
Chyba trochę krócej czekałeś, co?
No. To jest taka proporcja czekania do jakości zachowana. Dobra, <clears throat> to już się napełniłem trochę. No, teraz to już na serio koniec. Teraz to już na serio tyle w tym odcinku. No i tyle. Nie wiem, co wy chcecie jeszcze ode mnie. Idźcie, wyłączcie ten film. Nara.